In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.
Usiądźcie wygodnie na swoich miejscach. Moi drodzy, bogato ten się dzień zapowiada. Żeby Państwo byli przespokojni, czas jest nasz. Więc popołudniowe nabożeństwo zaczniemy o osiemnastej. Już jest zaplanowane wszystko. A później będziemy się martwili, gdzie będziemy robili schód. Tu będzie pierwszy schód, kazanie będzie dwadzieścia minut. Czwarta pięć starszy. Panowie muszą coś kazania robić otoczki techniczne z ojcami, żeby one za, bo za chwilę będą znowu płonęły, a jak nie będzie pilnowali, no to nam kopcą jak kominy. Dzisiejszy brewiarz, ostatnie dwa czytania, choć tekst jest inny, no ale skoro mamy słowa Ducha Świętego, w taki dzień można spokojnie dać słowa z samego nieba i one mnie trafiły, no i moi drodzy, one perfekcyjnie przedstawiają to wszystko, to wszystko, o czym wam mówiłem. Moi drodzy, jestem duchem odnowicielem, który czyni wszystko nowe. Mówiłem wam wczoraj z wielką rano, z wielką radością, że prosiłem panią Agnieszkę wczoraj albo w piątek wieczór, jakbyś poprosiła Pana Jezusa, żeby nam jakąś modlitwę podyktował, bo wiem, że nic z niczym nie zdążę. Jakie, z jakimi darami modlitewnymi przyszło niebo. Już wam nie, może na wieczornym nabożeństwie, jak Bóg da, to wam treść przedstawię, żebyście wiedzieli, co Bóg przyjmuje. Dzisiaj Duch Święty mówił w pierwszym czytaniu, w siódmym czytaniu. Niektóre serca są jednak zamknięte na łaskę moją. Wtedy pragnę posługiwać się Twoim sercem, aby znaleźć do nich drogę. Twoim sercem. Duch Święty to mówił w dwa tysiące siedemnastym. A my mamy jaką myśl przewodnią przygotowania do żertwy? Zapach Boga. Twoje serce, jeśli stanie się, moi drodzy, podobne Bogu, ty zaczynasz emanować Bogiem.
To nie przez ciebie, przez twoje serce. Bóg nawróci twoich najbliższych. Więc ci, co słuchają moich kazań, a zapisują wnuki, które mają w nosie Boga, czy dzieci, nie rozumieją. Dalej ich pycha ogarnia. Są przekonani, że jak będzie modlitewka, to oni nawrócą się. Dzieci, to jest działanie. Bóg się posłuży twoim sercem, a nie ty Bogiem. I słyszeliśmy w rozważaniach przez cały tydzień, że pójdziesz do kościoła, do sklepu, przyjdziesz do domu, a z ciebie emanuje przenikający zapach Boga. Duch Święty dzisiaj mówi, posłużę twoim sercem, aby oni, aby znaleźć do nich drogę. Co powiedział u Marii Valtorty Pan Jezus? Że ten zapach Boga, który wychodzi z ciebie, czyli z twojego serca, będzie ich przemieniał. Wyrzuci, Bóg mówi, odór z ich ciała i serca. Oni nawet o tym nie będą wiedzieli, że stają się Boży. Oby takie sytuacje zdarzały się jak dzisiaj z mężem naszej rycerki, że o trzeciej wysyła M S, M S, S M S-a, Zdzichu zmarły stoi obok mnie całą noc, ja nie śpię, powiedz co robić. Ja go widzę. Chłop stoi przy telefonie i nagle sobie przypomniał, że ma świętą i pobożną babę. No cudownie! By do każdego z dzisiaj dzisiaj w nocy przyszedł. Żeby wasze serca stały się narzędziem Ducha Świętego. Żeby Duch Święty mógł przez wasze serca znaleźć drogę do innych. Jutro nieprawdopodobna bomba. Konsekracja około tysiąca ludzi. Was już jest około dwustu, może tyle, może więcej w Hostii Świętych. W jednym brakło, więc. A jak będzie tysiąc i się modlę, Panie Jezu, a jak ja zostanę sam, to co jutro mi podpowiesz? Dlatego proszę, niech nikt do mnie nie podchodzi, proszę księdza. Dzieci, mam minuty, mam minuty na działanie, żeby obłapać to wszystko. Jak zrobiłem przerwę między poświęceniem wody, to wydałem kilka poleceń jeszcze. Bo, bo żeby uściślić procesję, którędy, co kamerować, co pokazywać, czego nie pokazywać.
I oczywiście zapomniałem litanii do Wszystkich Świętych. No bo to, ale się nic nie stało. Zaczniemy o osiemnastej od litanii do Wszystkich Świętych. No pewnie znacie mnie, że to wy ceremoniarzy, proszę do dzieci, bo chcę wychować takiego adiutanta, że pyk, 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 pyk. Bo jak ja się skupiam na poświęceniu, ucieknę moment. Bo to wszystko dzieci nowe. Ale się nic nie stało. Dopełnimy to o osiemnastej. To moja wina. Ale się usprawiedliwiam, było tyle haseł przy poświęceniu, że nie do przejścia to jest. Więc, moi drodzy, to samo u nas mówi w orędziach Duch Święty, co u Marii Valtorty, to samo, co u Ottavianiego, Micheliniego. Nie proszę cię nic, o nic szczególnego, tylko o wielkie zawierzenie mojej dobroci. A wy to już wszystko wiecie. Wolę oddajesz krzyż, Pan Józiu, bierzesz czyjeś winy na siebie, no i dzieci, idziemy. Dla Ducha Świętego to nie jest nic wielkiego. Proszę o zawierzenie mojej dobroci. Delikatnie mówiąc, poddamy się pod takie wrzeciona, jak dawniej serki się wyciskało, rozumiecie? Napchany ser wodą, pulchny za chwilę gospodyni, jeden obrót, drugi, a tu się leje woda z seru, dziesiąty, pojemność się zmniejsza. Więc dzieci, w takie wrzeciona was oddam jutro Ducha Świętego. Niech wszystko wyciśnie, co jest niepotrzebne, abyście się stali smakiem dla świata. Tysiąc przeciwko ośmiu miliardom. I dzieci, jest to możliwe do zwycięstwa. Wiecie dlaczego? Bo nie idziemy sami. Duch Święty nigdy nie pozostaje bezczynny. Pragnie rozszerzać swoje dzieła we wszystkich, wszystkich duszach, wszystkich narodach i miejscach. Posiada tę władzę w pełni i się wymiar nieba. Ale na ziemi, mówi Duch Święty, pełni osiągam w niewielu stworzeniach. Wy jesteście tą pełnią. Jutro chcę, żeby was Duch napełnił swoją łaską. Tysiąc przeciwko ośmiu miliardom. Na ziemi pełnię osiągam w niewielu stworzeniach, chociaż mam władzę rozporządzać światem tak, jak zechcę. Nie jest to władza doskonała, bo zmuszona do używania środków przymusu. Logiczne. W dwa tysiące jedenastym roku powiedział mi Pan Jezus, przymuś ich lekko, a góralowi powiedzieli lekko. <laughs> Przymuś ich lekko. Dlatego dzisiaj przymuszam. sześćdziesiąt kilometrów w promieniu pustelni zamykam łaskę. Nie pójdzie nic na nikogo. Zdrowy dziadu na grzechy nie, a nie przy telewizorze kawa. A wejże postój siedem godzin, pomódlcie z nami. Co wy chcecie mieć? Gotowca? Tylko chorzy uzyskają, a reszta zamykam. Wszystkie pociotki, które nie są zapisywane, a one o tym nawet nie wiedzą. Oto od razu z urzędu zamykam nad nimi władzę. Nic nie dostaną. W wieczerniku łaskę spłynęło na pięćset ludzi, ale to byli wszyscy ludzie życzliwi Jezusowi w czasie drogi krzyżowej i przestrzegali Jego naukę, choć może nie mieli odwagi w Wielki Piątek stanąć publicznie, ale byli z Nim i oni wszyscy dostali. A tu co wy chcecie? Bez woli, bez chęci wiary nagle łaskę? Kozakiewicz. I koniec. Jak usłyszycie modlitwę moją konsekrację nad wami, na mocy władzy nadanej mi w sakramencie kapłaństwa. Co mi wczoraj łezka poleciała, jak usłyszałem tę modlitwę. Trzy linijki nad każdym z was wypowiedź przy konsekracji. Co wy chcecie? Bez wysiłku? Coś dostać? Nie spotkałem rolnika, który by nie, żeby siał, żeby nie siał, a żął. Oto Bóg zapowiada coś nieprawdopodobnego. Duch Święty mówi, chce odmienić oblicze świata na wzór rzeczywistości, jako ota, jaką ota, otoczyłem się w niebie. Co to znaczy? Że będzie nowa ziemia. Będzie nowe tu, tu niebo, kapujecie? Ale ktoś musi zacząć, bo Bóg potrzebuje szaleńców, duszy wybranych. Tak jak potrzebuje kapłanów do rozlewania walki, do rozlewania łaski, tak was potrzebuje. I z tego się cieszę, że już was dzisiaj tylu jest. Mamy czuwanie, pamiętamy o orędzie. Czuwajcie na modlitwie i na poście. Więc dziś patrzę w kalendarz stary, post ścisły. Boli kogoś żołądek, pojedlimy radzi, to, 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 to taki to post ścisły dla was. Zjeść teraz obiad i można trzy dni na tym iść.
Ta odnowa nie jest jednak możliwa bez ofiarnych i ufnych dusz. Ja dzisiaj Bogu dziękuję, że mam was. Tu się aż czerwieni, moi rycerze. Co bym nafikał w kapłaństwie bez was? Oczywiście, że Pan Bóg może pobudzić kamienie, ale po co mi pobudzać kamienie? Niech mi da łaskę pobudzenia waszych serc. A kamienie w ostateczności wymagały, z oczu wypadały, gdy zablokujecie, a ty kamienie przemówią i ty przemówisz. I ci powie, wie co ci powie, aleś się obudziła. Ta odnowa nie jest jednak możliwa bez ofiarnych i ufnych dusz, w których będę mógł sprawować władzę w sposób doskonały. To jutro usłyszycie w, w kazaniu, co będzie z wami robił Duch Święty. Chce uzyskać tobie władzę w sposób doskonały, więc żertwo ofiarna całopalna, słuchaj, już po ołtarzu chodzić nie będziesz. Tylko mamy się spalać do reszty, płonąć. Czyli wyobraź sobie ogień, Pani Aniu, i kładą cię do ognia. Włosy spalone, oczy spalone, kości przepalone, pazury wypalone, nic twojego. Więc Bóg chce, Duch Święty chce w was sprawować władzę w sposób doskonały, a więc bez użycia środków jakiegokolwiek, nawet małego przymusu. Jak usłyszycie trzy zdania, jak uratowali, uradowaliście Boga tym postanowieniem przystąpienia do tego poświęcenia się Bogu, konsekracji. Dziś to jest wydarzenie z poziomu życia konsekrowanego, zakonnego. To nawet więcej niż zakon, jaki utworzyłem. Ja będę musiał przy zakonie wprowadzić, pani, pani Auguście, zakonie, moment, że ja będę zakonników konsekrował krzyżmem świętym. Jeśli jutro pójdą zakonnicy do poświęcenia, to jest to dopełnienie. Dopełniam braki zakonu, a reszta zakonnicy do poprawki, bo muszę was namaścić jeszcze krzyżem świętym. Ale ci, co zakonnicy jutro będą, to już jest wszystko klepnięte. Te dusze upraszają odnowę świata. Europa nam przedstawia granty, programy naprawcze. Te od dwudziestu lat wszystko naprawiają, wszystko się wali.
Tu przychodzi Duch Święty i, moi drodzy, powołuje was, abyście uprosiły odnowę świata poprzez Jego interwencję. Duch Święty w naszych orędziach zapowiedział, że dzieci przyjdzie. To, to Jego wejście, nazwijmy to godzina W, wejście smoka, to mi mówi, to dopiero będzie trzęsienie dla dusz waszych na ziemi. Każde wezwanie skierowane do mnie ze strony takich dusz wzbudza we mnie wolę litowania się nad światem. Ile jutro łask i dziś już wypraszamy do świata. Gdzie odśpiewaliśmy przynajmniej z piętnaście, jak nie więcej, pieśni do Ducha Świętego. Jak to dobrze, że mamy bogaty repertuar i, moi drodzy, szczęście sprzyja przygotowane. Czym byśmy wzywali Ducha Świętego? Dwoma pieśniami, jakie umiemy na parafii? Ufność tych serc przymusza mnie niejako do działania wbrew, wbrew mojej sprawiedliwej woli. Jutro przyniesiemy światu pokój. Modlimy się dla Polski o pokój i uwolnienie z obcych rąk, z kolejnej wielkiej niewoli, tym razem białej niewoli, niewidzialnej, gdzie zostaliśmy urzędowo oddani w ręce obcych. Duchu Święty, przyjdź i uporządkuj to. Na pokorne prośby odnawiam kolejne dusze i kolejne przestrzenie. A co dopiero będzie od jutra, jak Bóg, konsekrując was w Duchu swoim, czyli w Duchu Świętym, przygotuje chodzącą torpedę po świecie. Gdziekolwiek pójdziecie, zapach Boży będzie przenikał każdego, kogo, kto obok was przejdzie. Uzdrawiam relacje i czynię je nowymi. Chciałbym jednak działać z większym rozmachem i na większą skalę. Ducha Świętego rozumiem, bo Bóg jest w ogóle w niczym nienasycony. Zawsze mu wszystko mało. Ale do Duchu Święty musisz zamiast tysiąc przysłać do dwa tysiące. Jak chcesz na większą skalę, daj, daj ludzi, a my ich to obudzimy.
Rozumiesz to dobrze, że tam, gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska. Wyście staliście się odbiornikami łaski. Pobudzacie. Jesteście jakby alternatorem Ducha Świętego. Mega zbiornikiem energii, który chce, aby łaska Ducha Świętego rozlewała się na cały świat. Dlatego Duch Święty nas prosi, mimo widzialnych znaków władzy tego, tego złego ducha, pozostańcie ufni. I tu rozpoczynam leczenie choroby, jaka się pojawiła wśród nas. Wszyscy żyjemy skutkami dramatu Kościoła. Gloria T V, P H dwadzieścia cztery, no i tam opisują ten biskup to, tam było centrowo, tam, no i wy tym żyjecie i to tylko przekazujecie. Jest rozkaz nieba, koniec z tym. Nie wam oceniać, wam uruchomić potęgę Ducha Świętego. Bóg to mówi i pokazuje. My musimy zwiększyć ufność nie do wiadomości internetowych i paru kreślaczy, którzy trują wam umysł. To jest negatywna praca, ona nic nie przynosi, dobija was. W naszych orędziach Bóg pokazał wymiar pracy pozytywistycznej. On wszystkiego doko- dokona. Ty chodź, chwyć się mnie za rękę. Ćwiczy nas Pan Bóg. Najpierw rycerstwo. Bo taka dusza Polaka, my mamy we krwi konia i szabelkę, to nam pasuje, tak, bo ten nam tak był. Później po tym hura do przodu przychodzi krzyżyk. Pierwsza żertwa za ojczyznę, za kapłana, za wierzenie Matce Bożej, Duchowi Świętemu. A teraz jak my to wszystko, dzieci, zbieramy i chcemy to publicznie pod, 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 podpowiedzieć. Panie, skoroś Ty nienasycony w miłości, my Ci dołożymy jeszcze więcej. Skoro nie masz wielu chętnych, a ja jeszcze żyję, choć kulawy, to ja też pójdę za tobą.
Proście Ducha Świętego. On nigdy nie przestaje słuchać. Jutro zostaniecie odnowieni łaską Ducha Świętego. Wszystko, co zostanie oddane Duchowi Świętemu, jest odnowione Jego łaską. Nie ma rzeczy ani duszy tak nędznej, abym nie chciał odnowić jej na chwałę Bożą. Im nędzniejsze jest to, co powierzasz, co mi powierzasz, tym większą chwałę ukażę poprzez odnowienie tej rzeczy. Nakrzyczałem na was, ale z drugiej strony, jak już to zapisaliście tych swoich nieboraków, to skoro Duch Święty mówi, przedstawiaj mi to, a ja będę odnawiał, to i tych biedaków swoich niewierzących przedstawcie jutro Panu Bogu też. Amen.